Zakończył się remont budynku przy ulicy Dąbrowskiego siedem. Obiekt, którego historia sięga końca dziewiętnastego wieku, pełnił w przeszłości wiele funkcji, będąc między innymi siedzibą Miejskiego Domu Kultury Centrum.
To jest piękny budynek położony w centrum Chorzowa przy ulicy Dąbrowskiego, w zasadzie paręset metrów od, od chorzowskiego rynku i magistratu, który od stu lat, od początku swojego istnienia służył mieszkańcom tego miasta. W różnych okolicznościach, w różnych czasach. Wcześniej, całkiem niedawno był tu Miejski Dom Kultury Centrum. Teraz stworzyliśmy nową instytucję, która ten budynek przejęła właśnie dzisiaj oficjalnie.
Instytucją, która przejęła opiekę nad budynkiem, jest Centrum Integracji Międzypokoleniowej, planujące organizować w obiekcie zajęcia i wydarzenia kierowane do różnych grup wiekowych.
Kiedyś działaliśmy w, w ramach tak zwanej Akademii Seniora i dzielnicowych Akademii Seniora. Teraz skupiamy to w jednym punkcie i rzeczywiście te zajęcia dla seniorów będą odbywały się codziennie, oczywiście o ile pozwolą na to warunki epidemiczne. Na pewno ta oferta dla seniorów jest bardzo zróżnicowana. To są zajęcia edukacyjne, zajęcia gimnastyczne, wszelkiego rodzaju zajęcia ruchowe, takie, które pozwalają utrzymać długo młodość, ale też i wyzwalają endorfiny, są takie naprawdę integrujące. Natomiast będziemy też skupiać się na takiej działalności kulturalnej, koncerty także dla młodych osób, różnego rodzaju wydarzenia, warsztaty. W każdym razie oferta będzie bardzo, bardzo szeroka dla praktycznie wszystkich pokoleń, po to, żeby łączyć starsze pokolenie z młodszym, ale też dawać coś rodzicom z dziećmi, ale także osobom młodym, także nastoletnim oczywiście.
W trakcie uroczystego otwarcia nowego budynku Centrum Integracji Międzypokoleniowej posadzono także drzewo mające być symbolem idei przyświecającej pracownikom ośrodka.
Wiąz, który ma wiązać właśnie te nasze wszystkie pokolenia. Mam nadzieję, że to symboliczne drzewko, które widzimy tutaj w tle, będzie pielęgnowane przez wszystkich tutaj przebywających, nie tylko przez kadrę, i że to drzewko tak naprawdę nigdy nam nie uschnie i że za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat ktoś wspomni o tym fakcie, że zasadziliśmy dzisiaj to drzewo, to drzewo się przyjęło, pięknie rozrosło, tak jak rozrośnie się inicjatywa, która tutaj powinna się narodzić.
Koszt renowacji budynku wyniósł pięć milionów złotych, z czego część kwoty niezbędnej do realizacji projektu pozyskano z funduszy Unii Europejskiej.